Typy graczy w Roblox. Wbiłem do gry. Nie wiem, jak się to gra. Jestem Bacon, ale zapytał się tego gościa. Ej!
Normalnie zbierasz coinsy, czego ty nie ogarniasz?
Nie działa. Klikam.
Jak nie działa?
No nie działa.
Ty, co ty za głupoty gadasz? Co jest z tobą nie tak? Gościu, zacznij myśleć.
A dasz mi peta? Bo widzę, że masz fajne.
Nie, kurde, weź. Ogarnij się.
Zostajesz moim przyjacielem?
Ogarnij się, nie, nie, nara.
Ej!
Weź, weź, naprawdę, żałosny jesteś.
Aha.
Cringe, cringe'owa trochę ciebie.
Aha, no to fajnie, zarobiście. Widzicie to?
Co ty robisz? Co ty robisz na tym serwerze?
No.
Ciebie tutaj nie powinno być.
No a ty kim ty jesteś, że tak...
Ja jestem w specjalnej grupie, a ty kim jest? Jak ty się znalazłeś tutaj?
No normalnie, a ty co ty jesteś jakiś
Dobra, gościu, gościu, wiesz co?
Co?
Ja ci powiem jajco. O, nie zadziałało.
Dobra. Ale haker, który nie umie latać.
Czekaj, czekaj. Nie, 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 gościu, gościu.
Haha. Dobra, i co ty jesteś rybą?
Wiesz, co ty teraz zrobisz? Działa. Nie, nie, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chodź tu.
What the fuck? Co ty haker? Dobra, jeszcze zhakuj mi konto, jak taki haker jesteś.
Tak? To zobacz na swoją ilość bobuksów. Masz 0.
Ej!
S, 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 S.
What the fuck? Daj mi robuxy! Zhakerze!
Nie.
No!
Gościu, ogarnij się.
No!
Jakie bobuksy?
Jakiś dziadek śpi. What the... Jak... Dobra, idziemy, idziemy, let's go, let's go. O, dziadek! Patrzcie, let's go, let's go, dobra, idziemy. Ja mnie dogoni. Co tak szybko biegnie? Widzicie to? What the fuck? Żegnaj, adios. O, maluch chłop, maluchem. Dobra. Jadymy do szwagra. What the fuck? Kurde, człowieku, jak ty jeździsz?
Samy na na, waka, waka,
A ty kto ty? No weź mój moją. Kim ty jesteś?
Ale cię wkurzam, nie wyjedziesz, nie wyjedziesz.
Dobra, no zostaw mnie.
Nie wyjedziesz, nie wyjedziesz.
No co ty robisz, człowieku?
No nie wyjedziesz. Gościu, co ty robisz?
Daj mi... Dobra, pa, trzymaj się. No, co?
Nie, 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 nie.
No, no chłop, no co ty robisz?
Nie, nigdzie nie jedziesz. Nie. Nigdzie nie jedziesz. Aha, S, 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 L, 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 Eleczka.
No pójdź. Nie, no kurde. Dobra, do tyłu jadę, elo, widać to.
Bu, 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 bu. Ekipa, o.
No jaka ekipa, pa.
Tak?
Ej, co ty robisz? No, kontrolę. Tu do mojej chata za minutę.
Halo? Proszę pana, proszę, niech pan mi coś da, proszę na jedzenie chociaż, no jakieś na piwko, znaczy na ten kebabka takiego soczystego, tak 5 dolarków.
Kim ty jest?
Albo takie 500 dolarków, bo pan bogaty jest, więc zarabia pan dużo, więc 5000 nawet może być. Dla pana to nic przecież takiego, no. Da mi pan?
Ale wie pan, że ja widzę za panem kamerą, że pan kameruje to i chce pan wszystkich Patrz i <laughs> No wcale nie widzę tam, wcale nie widzę pana tam chałupy i tam pana żonę.
Co? Ale co pan mówi? Ja biedny jestem. Jestem biedny.
Wcale pan nie jest moim sąsiadem.
Ale to jakaś głupia baba, to jakaś głupia baba.
<laughs> Więc proszę mi tu głupoty nie gadać.
Co pan gada, no proszę. Nie, naprawdę pan taki jest, że mi pan normalnie odmówi dania trochę pieniążków na jedzenie.
Dobra, niech pan, dobra, proszę pana, widzę pana, że
Ja zaraz umrę z głodu i pan tak mnie traktuje, nie.
panie, nie chcę panu mówić nic, nie chcę nic panu mówić, ale pan cały czas pracuje i w telewizji i się pan <laughs> wybiera i idzie do bogatych ludzi do widzenia.
Wie pan co? Wie pan co? Naprawdę, wiesz, naprawdę.
Dobra, wbiłem na kolejną grę. Ja nie... What the fuck, gonię jakiegoś... Z kim ty, panie, jesteś?
Ej, ty! Pokaż, ile masz pieniędzy. Pewnie mało. Patrz, jak ja mam dużo.
Co?
Nawet mój outfit jest tak drogi, że...
<laughs> A, what the fuck?
Gościu, wiesz co? No i co? No i co? No i co?
Damn!
Jajco, no i co?
Co ty robisz?
No i co? Co mi teraz? Ej, nie, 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 go!
What the fuck?
Nie, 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 nie. Chodź tu.
Ej, co tu się dzieje? Czemu ty taki toksik jesteś? Ałaj!
Dobra, łatwiutko, zabijam ją. Zabijam ją. L, L, Leczka dla niej.
Co ty robisz?
Leczka dla niej. A ty, gościu, weź naprawdę.
Zostaw mnie, człowieku! Co ty...
Dobra, zrzucam cię z góry, będę się tobą bawił, taki nubek z ciebie, że tak trzeba cię teraz traktować.
No co ty robisz?
Patrz, patrz, jak się zrzuciłem, patrz, jak się, jeszcze cię dobiję.
Jak to... No what the fuck?
Łatwiutko, teraz już w ogóle nie wstaniesz.
Czemu taki toksyk jesteś?
Dobra, łatwiutko z tobą. Bo ty nubem jesteś, trzeba cię bić, kurde. Nie wiem, jak ty.
Dobra, koniec toksiku.
Naprawdę weź się ogarnij.
Żegnaj, adios, wychodzę. A! No i dzięki wam za oglądnięcie tego filmu. Kto został do końca, to niech napisze tak. To ja przypnę serduszka. No i cześć!